Co do zasady dążymy do tego, żeby być uniwersytetem rozpoznawalnym w kraju i za granicą.
Magdalena Golińska-Konecko, witam w Barwach Warmii i Mazur, programie, który jest obecny w kilku stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studio Plusa i Kopernika dziś rektor UWM, profesor Jerzy Przyborowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie rektorze, rozmowę zacznę od gratulacji. 1 września objął pan jedno z najbardziej prestiżowych stanowisk w mieście. Jak się czuje pan, widząc na zaproszeniach tytuł Jego Magnificencja?
Tak, no z tym tytułem się oswajaliśmy, bo przez całe lata dość często go używaliśmy. Byłem prorektorem przez 8 lat, więc w stosunku do pana rektora Góreckiego używaliśmy tego tytułu. Ale ja szczególnie do tego nie przywiązuję wagi, powiem szczerze. No to jest taki przynależny, tradycyjny, honorowy tytuł. Natomiast no nie wiem, co mam powiedzieć. No nie przywiązuję do tego wagi wielkiej.
Jest to z pewnością prestiż, ale też duże wyzwanie, przeprowadzenie przez reformę szkolnictwa wyższego, ewaluacja naukowa 2022.
Mhm.
Od niej będzie zależeć tak naprawdę przyszłość naszego uniwersytetu.
No właśnie, prestiż to prestiż, a tak naprawdę ogromna odpowiedzialność, szczególnie w warunkach tej reformy, teraz na podstawie nowej ustawy. Praktycznie rektor odpowiada za wszystko, co się dzieje na uczelni. Tak, to prawda, że najważniejsze wyzwanie, nie biorąc pod uwagę tego, co się dzieje na bieżąco, to jest ewaluacja dyscyplin naukowych. Przypomnę, że to się zmieniło, bo wcześniej były ewaluowane całe jednostki, niezależnie od tego, jakie dyscypliny były reprezentowane przez pracowników tej jednostki. Tym razem jest tak, że ewaluowane są poszczególne dyscypliny. W uniwersytecie tych dyscyplin mamy bardzo dużo, bo mamy ich 25. 2 dni temu otrzymaliśmy informację, że mamy kolejne uprawnienia do nadawania stopnia doktora w dyscyplinie nauki o bezpieczeństwie, z czego się bardzo cieszymy. A więc bardzo dużo jest tych dyscyplin. No i w związku z tym też musimy zadbać o to, żeby żadna z nich nie miała absolutnie najniższej kategorii przy ewaluacji. No a dążąc do tego, aby w przyszłości stać się uniwersytetem w pierwszej lidze, czyli uniwersytetem badawczym, mówię tutaj o konkursie Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza, mamy pierwszy konkurs za sobą. Żeby spełnić te kryteria, musimy mieć co najmniej połowę dyscyplin z kategorią B+ Co najmniej, ale najlepiej by było, żeby to było A, no i A+. Więc to jest bardzo poważne wyzwanie.
Ewaluacja naukowa ewaluacją, ale zeszły rok akademicki skończył się lockdownem, można powiedzieć. Jak uczelnia funkcjonuje w dobie koronawirusa?
Myślę, że gdybym miał podsumowywać ten pierwszy semestr, to wyszliśmy z tego zwycięsko. Zrealizowaliśmy praktycznie wszystko poza niektórymi kierunkami, na przykład na kierunku lekarskim. Część zajęć z racji ich charakteru musieliśmy przełożyć na semestr następny, czyli na ten semestr, ale w to miejsce realizowaliśmy zajęcia z tego semestru, które mogły być poprowadzone online. Tak więc są pewne zaległości, ale te zaległości na ten moment nie są tak duże, żeby nie można było ich nadrobić. No, trochę boję się o obecną sytuację, bo gdybyśmy teraz znowu mieli generować zaległości, no to już byłoby ich na tyle dużo, że mielibyśmy kłopot. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Jesteśmy do tego przygotowani, mamy harmonogram realizacji zajęć w całej uczelni opracowany, on już został podany do wiadomości. No i teraz trzymać kciuki za to, żeby udało się go zrealizować.
Panie rektorze, często podkreśla pan wzajemne znaczenie uczelni i regionu. Cytuję, nie ma rozwoju regionu bez rozwoju UWM. Zatem jakie plany rozwoju ma nowy rektor? No oprócz tej ewaluacji, o której mówiliśmy.
Tak, no to ewaluacja to oczywiście sprawy bieżące i ten nadrzędny cel, czyli <clears throat> krok po kroku, etapami, tak aby dojść do spełnienia kryteriów Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza. Bardzo trudny, bardzo trudny, ambitny cel, ale możliwy do spełnienia. I jeśli chodzi o rozwój, to przede wszystkim będę chciał położyć zdecydowanie większy nacisk na umiędzynarodowienie uniwersytetu w sferze dydaktycznej, ale przede wszystkim w sferze badawczej. Chciałbym, byśmy więcej projektów realizowali we współpracy z partnerami z zagranicy. Przed nami Horyzont Europa w nowej perspektywie. Jesteśmy dzięki współpracy właśnie z zarządem województwa, z Sejmikiem Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dla regionu w mojej opinii nieoceniony motor rozwoju, przygotowujący kadry dla regionu. Jeżeli jest wspólna polityka, czy może współpraca przy opracowywaniu strategii rozwoju tej krótko- i długoterminowej, to można tak zaplanować ofertę kształcenia, tak ją przygotować, żeby zabezpieczyć potrzeby kadrowe, ale to nie tylko to, bo innowacje, wynalazki i tak dalej. Jeżeli Uniwersytet Warmińsko-Mazurski będzie uniwersytetem rozpoznawalnym w kraju i za granicą. To będzie bardzo dobry, jakby to powiedzieć, będziemy mogli bardzo dobrze współpracować z regionem i to będzie wartość dodana. Więc co do zasady dążymy do tego, żeby być uniwersytetem rozpoznawalnym w kraju i za granicą, ale chcemy służyć regionowi i myślę, że ta współpraca się dobrze układa i będzie się rozwijała.
I oby te plany się ziściły. Dziękuję za rozmowę. A nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv.
Bardzo dziękuję.
Moim i Państwa gościem był profesor Jerzy Przyborowski, rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.